O kurwa! dwudziestego trzeciego grudnia! Pablo będzie miał urodziny!
Nie ma tak, że my se po prostu jakoś podejmiemy. Ej, siema, zabiję cię i se wyciąg... Kota w worku. A chcesz się wkupić?
Chodź.
Panie Staszek, pan posłucha.
Słucham.
Panie, bo jest biznes do kręcenia. Takie...
Ja kotów nie potrzebuję.
Ale jak to nie? Dobre, fajne.
Damsko-męskie.
Kurwa, byle jakie mam, damskie, męskie, dla dzieci też się znajdą.
Siadaj.
Był biały, z daleka widzę.
Zadzwoń, kurwa, tego psa, to zwykły pies, kurwa. Stoi, leży, nic nie robi, kurwa. Takie...
No.
Nie no, ukradli biurka, drzwi, niektóre okna, gdzieś kanapa, ba bar ukradli. Ja pierdolę.
Co ukradli? No.
Kurwa, wszystko, wszystko brudno. To.
Nie, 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 nie!
Jak dasz mi pompę, to każdego rozwalę.
Bo się kurwa poczuwasz za bardzo. Ci najebać będę musiał zaraz, naprawdę. Kurwa, nie z pompą, dendrofil. Ja pierdolę Einstein.
No,
To weź to kurwa przepchaj jakimś kurwa.
no zjebane to jest wszystko zjebane.
Takie super, wiesz jak nie?
No.
No.
Mm.
No, no.
O,
Kurwa, ała! Jeszcze... Pablo!
Ci społeczeństwo tego pierdolonego miasta.
No tak.
Jest wszystko.
Pablo, nie simpuj.
Nie, nie,
Tak?
Ja siedziałem cicho.
Mogę nawet być tą osobą, że, że nie wiem, ty będziesz panią Basią, a ja będę potem, pani Basiu, y, jaki to był kodzik na y, tą koszuleczkę, kto, gdzie z nią znajdę? No tam na zapleczu, to ty będziesz opieprzał, ja będę chodził mu podał ubrania.
O, zajebiście.
Albo, albo po prostu ty weź odegraj, e, odegraj rolę w tym napadzie. Jako że będziesz na przykład taksówkarzem albo osobą, która stoi na postoju po drugiej stronie, tak żeby było wiadomo, jaka jest sytuacja na zewnątrz, skoro my będziemy w środku.
Mhm. No bo później sam kuźwa wejdę takie, dzień dobry, jakiś ładny polarek.
Brzuch boleć, a później mi tak zaczął cisnąć, człowieku. Najgorsza akcja świata, jaką mogłem przeżyć. Achievement get. Pier pierwszy raz w plenerze, do kosza jeszcze najlepiej. Współczuję osobom, które to będą sprzątać.
Ona nie wie, ale to był prank, Franek nie istnieje, kurwa! Ona myśli pewnie, że ją porwał i tak myśli, kurwa, główkuje, główkuje, a Franek nawet nie istnieje, ale żeśmy ją wkręcili, kurwa, idziemy.
Serio? Ty, ty. A ja ostatnio widziałem Franka.
Jakiego Franka, kurwa, widziałeś?
Franka. No Franek Kalidow.
Franek nie istnieje. Ty, kurwa!
No, no przecież na ke...
Faktycznie. O Jezu.
Pablo, z okazji twoich świąt chciałem ci życzyć kasy, chlania i nieruchania, a nie jakiegoś pierdolenia o zdrowiu, szczęściu i pomyślności. Będziesz miał kasę, będzie pomyślność, będzie ruchanie, znaczy jesteś zdrowy, a jak jest chlanie z kumplami, to jesteś szczęśliwy. Tyle w temacie, leci tutaj od kaprala, strzałeczka, byczku.
Siema Pablo, chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo pieniędzy, szczęścia, no i żebyś wrócił na R P.
Pablo, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. I nie simpuj. Siema!
Yo, Pablo, wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Urodzinowe pierdolnięcie w szafę. Kurwa, dla ciebie. Pozdro.
Pablo, słuchaj tego, ja tutaj tak szybciutko, bo y, znamy się już nie od dawna, jesteśmy najlepszymi kolegami, zawsze coś wypijemy, zawsze whisky. Y, powiem ci tylko jedno. Nie, nie będę mówił, że nie simpuj, tylko kurwa weź nóż, zajeb jej kurwa kopa na ryj, nóż w potylicę i chuj, zdrowa szczęścia, pomyślności, niech Mikołaj ci przyniesie dobre zdolności.
Pablo, co tu dużo mówić. Czerp z tego roku jak najwięcej się da i zapierdalaj do przodu. Wszystkiego najlepszego.
Siema Pablo, wszystkiego najlepszego te kurwa bita. Żebyś zdechł, nie? I przestań simpować tam kurwa, ogarnij się trochę, więcej z nami graj, nie? Pizdeczko pieprzona i daj plusa mi w końcu.
<clears throat> Nagrywa się czy nie? Nagrywa się, dobra. Justinku, ja ci życzę z całego mojego małego pukającego serduszka dużo radości i szczęścia w przyszłości. Daję wiarę, że już z roku na rok będziesz coraz ciut mądrzejszy, ciut starszy, ale dalej tak samo zjebany. Życzę ci, abyś ułożył sobie piękne życie, jak w Madrycie, lecz bez zapominania, mm, gdzie masz jeszcze rodzinę, tą swoją głupią internetową rodzinę. Życzę ci, żebyś swojego przyszłego małego bachora tak samo wychował i nauczył, jak na przykład mnie otwierać browara o stół. Dzięki. <laughs> Niech ci ciepło w szyję będzie, a poduszkę chłodną zastaj, czy to w życiu, czy to w necie. Takiej, taka rymowanka mnie naszła, rozumiesz, bo ja poeta. Nie zapominaj, jak nazywać gatunki kobiece. <laughs> No, no, tak, bo z tego sobie... <clears throat> Wszystkiego najlepszego, śmierdzielu mój kochany, buziaki. Mua!
No i masz nagrane i dziękuję.